Dwie dziewczyny podchodzą do chłopaka, a jedna z nich mówi, czy to ty jesteś chłopakiem, z którym przedstawiła mnie ciocia Soledad? Chłopak uśmiecha się i odpowiada, tak, to ja. Cześć, mówi dziewczyna natychmiast. Cześć, co tu dużo mówić? Jesteś tylko kimś, kto myje samochody. Chłopak odpowiada, nie, właściwie ten samochód dziewczyna mu przerywa. A co z tym samochodem? Powiedz, ile wynosi twoja miesięczna pensja? Moja miesięczna pensja to dwa tysiące euro, mówi chłopak. Dziewczyna śmieje się głośno. Dwa tysiące euro? Dlaczego tacy ludzie jak ty przychodzą na randki w ciemno? Wyobraź sobie, że poznajesz bogatą dziewczynę, taką jak ja, i pewnego dnia chcę nową torebkę. Czy nie zajęłoby ci to pięciu miesięcy, żeby ją kupić? Jej przyjaciółka obok mówi, Waleria, myślę, że ten przystojny chłopak jest uczciwy. Waleria odpowiada sarkastycznie, Kamila, co w nim dobrego? Czy jest mnie wart? Co ty o tym myślisz? Chłopak spokojnie odpowiada, a według ciebie kto jest ciebie wart? Dopiero co dodałaś mnie na WeChat. Dlaczego nie nazwiesz mężem tego, który cię upił i już cię zdradził? Na pewno nie ty, mówi dziewczyna. Jeszcze nie skończyłem, dodaje chłopak. Jesteśmy tu na randce w ciemno, nie po to, by się obrażać. Jeśli uważasz, że jestem w porządku, możemy porozmawiać spokojnie. Jeśli nie, nie potrzeba sarkazmu. Dobrze, nikt cię nie pytał, odpowiada dziewczyna. Kamila dodaje, Waleria, pomyśl, życie w ten sposób w tym wieku jest normalne, a ja naprawdę myślę, że on jest pracowity. Kamila, dzisiaj ciężka praca nic nie daje. Liczy się talent, a on nie ma żadnego, mówi Waleria. Próbuje odciągnąć swoją przyjaciółkę, ale Kamila wyrywa rękę i mówi, najpierw zostaw go, idź sama. Potem wraca do chłopaka, podnosi chusteczkę i delikatnie mówi, przystojniaku, przepraszam. Nie bierz do siebie tego, co mówi. Ona zawsze taka jest, proszę, to twoja chusteczka. Dziękuję, mówi chłopak. Nie ma za co, odpowiada Kamila. Gdy chłopak odchodzi, nagle mówi, piękna dama, myślę, że jesteś wspaniałą osobą. Mogę zapytać, czy masz chłopaka? Obecnie nie, odpowiada dziewczyna. Więc możemy się poznać? Pyta chłopak. Oczywiście, mówi. W tym momencie Waleria wraca biegiem i krzyczy. Kamila, jesteś pewna, że się nie mylisz? Jeśli z nim zostaniesz, będziesz tego żałować. On jest biedny. Nagle wchodzi sekretarka i mówi, szefie, to nasz nowy produkt firmowy. Dobrze, wracaj do firmy, odpowiada szef. Sekretarka wychodzi, a Waleria biegnie do chłopaka, łapie go za rękę i mówi radośnie, przystojniaku, nie sądziłam, że jesteś wielkim szefem, a ja jestem twoją randką w ciemno. Możemy być razem. Piękna pani, twoi rodzice są bardzo bogaci. Ja nawet nie mogę kupić twojej torebki. Nie jesteśmy dla siebie odpowiedni, mówi chłopak spokojnie. Dlaczego nie? Moi rodzice zarabiają miliony miesięcznie, a ty też jesteś wielkim szefem. Jesteśmy idealną parą, nalega Waleria. Piękna pani, pamiętaj, nieważne jak bogaci są twoi rodzice, to co budujesz sama jest twoim prawdziwym królestwem. Nie pasujemy do siebie, odpowiada chłopak stanowczo. Następnie podchodzi do Kamili, daje jej kwiat i mówi, piękna pani, ten kwiat jest dla ciebie od dziś, bądźmy razem. Dobrze, uśmiecha się dziewczyna. Oboje odchodzą razem, a historia kończy się słowami, prawdziwa wartość człowieka nie zależy od jego bogactwa, lecz od charakteru. Ten, kto okazuje szczerość i szacunek, zdobywa serca. Jeśli się z tym zgadzasz, podziel się tą opowieścią.